No i jestem na miejscu. Tu jest dosyć spore, świeżo zaorane pole. Yy, dodam, że chodziłem tutaj już chyba z piętnaście dwadzieścia razy. Yy, za każdym razem coś znajdowałem. Yy, najwięcej kopiejek, a dokładniej pół nominału pół kopiejka, jak również jednej kopiejki. Dwie nawet pięcio trafiły się ładne. Cztery oczywiście srebrne też musiały być. Dużo boratynek. Wczoraj znalazłem tutaj również włoską monetę dziesięć centimisini, dziwna, już nie pamiętam tej nazwy, z tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku. Oczywiście na taki teren muszą być, musi być odpowiednie obuwie. Polecam kalosze. Dobra, jakiś ładny sygnał. osiemdziesiąt trzy. Ładnie w tym miejscu. Jakoś z prawej strony. O, jest. Strasznie. <clears throat> Strasznie zjechana. Co to może być? Hmm. Niech ja zobaczę. No nie wiem za nic. Wielkością myślę, że to może być jedna kopiejka. Ale po prostu jest tak. Tak ma płaskie powierzchnie, że nie do odczytania. No dobra, ale pierwsza jest. Idziemy dalej. A więc tak. Sygnał był niby dobry, ale później byłem pewien, że to śmieć. Postanowiłem wykopać. No i oczywiście mówię, nie ma sensu nagrywać, a tu proszę. Gdzie ona jest? Gdzieś tu nam się schowała. Ładna.
Gdzieś tutaj. O. I co to jest? Ze znakiem Aleksandra. Cara Aleksandra drugiego. Dobra, pewnie nie będzie widać, ale ewentualnie pokażę zdjęcia. No niestety z przodu jest bardzo zjechana. Nie, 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 kopij, kopiejka chyba tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć. No dobra. No jest jakaś następna. No fajnie. Okej, tutaj właśnie wykopałem jakiś sygnał taki, no na pewno nie moneta. Znaczy pewności nie ma, ale raczej nie. Yy, no i wykopałem. O! Kulka od muszkietu. Zapewne. Tu mam taki sygnał. Jednolity. Jest gdzieś na wierzchu. O! Bardzo fajnie. Pół kopiejki, ale ze znakiem cara Aleksandra. To jest rewers. Oczywiście i tak wątpię, żeby było coś widać. Następny sygnał. Już wykopany. O. I jest. Dobra, dzięki, nie pisz już. Boratynka. Tak, boratynka, ale strasznie zniszczona.
Okej. Ale jest. Już coś wykopałem. Jest tu. O, już nawet chyba widzę. To, tak. O. No właśnie, sygnał nie był specjalny, a to jest pięć groszy z okresu międzywojennego, a dokładniej trzydziesty piąty chyba. O, dobra. Właśnie go niechcący uszkodziłem. A, trzydziesty piąty. pięć groszy. No i następny dołek, sygnał taki niemonetkowy. I miałem rację, bo gdzieś tu właśnie się... O! Jest. No właśnie, więc to jest pocisk. Dosyć duży kaliber, to chyba od zaokrąglony czubek od rosyjskich. Ale dokładnie się nie znam. Sygnał jest. Wykopałem takie sześćdziesiąt coś. Nie wiem, co to może być. Stawiam na łuskę. Ale już coś szukam i jeszcze nie ma łuski, to chyba nie łuska. Bo już byłoby ją widać. No dobra. O! No proszę, jaka niespodzianka. Chyba boratynka. Raczej boratynka. Ale też w opłakanym stanie. O. Następna. Kolejny sygnał. Wyszło. O. I nawet widać łuska. Nie? Pełen. Pełen cały, ale pognieciony. No dobra. To z powrotem idzie do dołka.